Siemanko gołąbeczki, muszę wam powiedzieć, że tak, zabrałem wczoraj żonę na obiadek. Ona jest na, na najlepszego burgera w mieście Wyszków. Do restauracji Come and Iza. <laughs> Nie będę mówił nazwy może, ale każdy, kto z Wyszkowa, to wie, że tam najlepsze są burgery. Yy, mimo to moja żona burgera sobie nie wzięła, chociaż bardzo potem żałowała. Musiałem jej yy, swojego oddać. Ona sobie wzięła spaghetti bolognese. No, także dziękuję wam, ona też wam dziękuję, chociaż nie powiedziałem jej do końca całej prawdy. <laughs> Powiedziałem, że widzowie stawiają. <clears throat> A po resztę, za resztę jadę właśnie tutaj do najlepiej zaopatr- zaopatrzonej, że tak powiem, w zboża i inne preparaty. No takiego sklepu można powiedzieć w mojej miejscowości. Za resztę kupię oczywiście paszę i tyle. Pocztowego wczoraj puściłem rano, pięknie poszedł, mówię, ale pięknie poszedł. Ten to wróci siedemdziesiąt kilometrów do domu. Przyjeżdżam o godzinie szesnastej do domu, patrzę, siedzi w gołębniku. Dzwoniłem do chłopa. No, no co im zrobisz? No takie są po prostu teraz dziwne czasy. Dobra, wjeżdżam. Mam nadzieję, że tam nikogo nie ma. Dobra, jest otwarte. Jednakże ona zabrała mi
Nie mogłam się powstrzymać.
burgera. <laughs> Moje lepsze, co? Mój lepszy wybór.
Lepsze.
No i dobra. Że zakupy poczynione. Pokażę wam, co kupiłem, ale wróciłem do domu. Patrzę, że siedzi ciemny z moimi znakami. Prawie że. Że ja robię jeden pasek. Chyba że później przynoszę jakieś świeżaki, to robię dwa paseczki. Bardzo fajnie to się sprawdza. A tu siedzi jakiś tata rano pocztowe wypuścił. No i z wtorku sztuka jest. Jest jakiś Mohikanin. Umęczone zwierzę. Tam dostałem kiedyś taki komentarz. Nie wiem, czy to na ostatnim filmie, czy na przedostatnim. Eee, czy mam, mam jakieś gołębie do oddania. Zawsze by się coś znalazło, ale ja nie wysyłam. Jak wysyłałem, to dwa razy w życiu chyba, czy trzy. Jakby ktoś przyjechał i chciał, to bym coś tam zawsze złapanych pewnie miał. Bo swoich to nawet nie sprzedaję, to co im mówić o oddaniu jeszcze. Chociaż jakieś tam nieloty.
By się znalazły też. Dobra, łapiemy ciemniaka brudnego jak święta ziemia. Zamykamy to. Dzisiaj sprzątanie gołębników. Powiem wam, że w strasznym stanie jest ten gołąb. Kurde, zobaczcie, gdzie on siedział. Znaki takie. Tu. Przeważnie takie znaki robią jak coś tacy troszkę niedowidzący <laughs> starsi ludzie. No warunki też są opłakane. Boże jeden. To jest dopiero cyrk. No, teraz wam pokażę coś takiego nakupiłem. Probiotyk, elektrolit. No, dla sikorek, zobacz Piotrze, kupiłem słonecznik na jesień. Konopi lotowa, energetyczna. Tam to taka zwykła. I to będzie za wasze wsparcie. No oczywiście żona też zadowolona, też najedzona. <laughs> Dzięki. Kolejny dzień. Wczoraj tylko sprzątanie było, jeden gołębnik ogarnięty. Bardzo fajnie. A dzisiaj patrzę, przyjeżdżam, latają. Pocztowe też już od rana. Jak zawsze latają od rana pierwsze pocztowe. I tak jest. Tak wysprzątałem jeden gołębniczek. Bardzo fajnie, czyściutko. Dzisiaj będziecie siedziały niestety dłużej, bo od razu wpadam do tamtego po lewej stronie. Odsuń się, babciu. Babcia już nie kuleje, ale nie chce latać. Ma traumę. <laughs> Dzisiaj będzie to ogarnięte. Także dzisiaj będą sobie siedziały pod siatką. Tak, w gołębiach jest Tipler Zagłębiowski. Kotek. Tipler Zagłębiowski jest. Widzę po nim. Biały ma ten. Fartuch taki, na pewno to Tipler. Nie ma opcji. Mocny gołąb, dłuższy ogon. Zobaczymy, ucieka. Ucieka. Nie jest głupi. Nie da tutaj się dać usiąść. Bym go sprawdził, bo fajnie wygląda w górze. Widzę taki inny, inny gołąb. No, trochę go przydusiły, może go umęczyły. Ale to jest droga sztuka, panowie. To kolor stalowy. Jakby to powiedział Sebastian, którego pozdrawiam. Kawka kawowy. Ale w tej rasie kolor nie jest ważny. Ważna jest lotność.
Tak, kiciek. Szalona ty kiciek. Zobaczcie, to stary kot, a taki jest ti, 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 ti. Moja malutka, ty będziesz na wszystkich moich filmach. Cicho siadają, cicho, cicho. O, ma chęć. Oj, spłoszyły się coś, ale to już żrą na dachu. Ech, chuj, po siadaniu. O. I Tipler nie usiadł. To są, to nie są tanie rzeczy. Chodź, Tipler, cicho, pa. Siada. Oba. Obrączki ma. Pierwszy do żarcia leci. Tipler Zagłębiowski. Pierwszy raz w historii takiego zaraz może uda mi się zakręcić siatkę. Dzisiaj sprzątanie u perłowych, także perłowe będą pół dnia pod siatką. To są dziki. Takie, że nie wiem, czy on ma obrączkę. Jak nie ma obrączki, to jego cena spada do zera. No niestety. Obrączki brak. Także to nie jest Tipler Zagłębiowski. O, jego samice. Już młode samice jakie agresywne się robią, zobaczcie. A się już biała prawie zrobiła cała, a była taka szymlowata. Miał coś na nogach chyba, bo widać, że ma jakieś pozdejmowane coś. Zobaczcie, ogon ma trochę dłuższy. Dziób ma dłuższy. I ma taki jeszcze pod spodem żółć. No i lotny. Brakuje tylko ringów. Może to po tiplerach zagłębiowskich, a może po zwykłych kokach. Jak myślicie? Kolor kawowy. Grochowaty kawiak. <laughs> Grochowata kawka. Tak to wygląda. O, tu muszę ścianę zrobić. Chodź tu. Przedłużany ogon i dziób. No i lecimy z tym koksem. Jest troszkę tu roboty też. Wczoraj mi się zajęło chyba z pięć godzin z tamtym. Dużo piór. Najpierw z dołu zbieram te pióra, żeby mi tutaj się nie kręciły.
Trochę się schodzi. Od godziny ósmej trzydzieści jest godzina jedenasta. Zobaczcie, ile pyłu. Bez tego nie da rady. Następne mistrzostwo świata. Już mnie ręka boli w nadgarstku. No, no. Nie zawsze jest wesoło. Boże, trzynasta, jeszcze nie skończyłem. Mówię, wezmę je wypędzę, bo zaraz będzie piętnasta i po robocie. Ale oczywiście tylko te nieloty. <laughs> O jasne i perłowe. Niech się przelecą chociaż chwilkę. O Jezu, aż mi <clears throat> gardło mi aż boli. Boże, takie słońce, cały czas wam powiem. Zobaczcie, jest tego drugiego stada troszkę. Jest. Jeszcze jest. O. Takie nieganiane to czasami potrafią wyskoczyć.
czternasta zero zero. Pograbiłem te piórzyska, wszystko pograbiłem. Bo dookoła gołębnika tym wygrabiłem, ale nie wysprzątałem. Nie dałem rady. Wystarczy na dziś. Tu piasek, tu sandezja, ale zobaczcie, nie pyli się nic, wszystko ładnie opadło. Pachnie przyjemnie. Te czekają dzisiaj. Nie były ani razu ganiane. Poczekam aż do wieczora, zobaczymy, czy to coś pomoże. Nie lubią czarnej kukurydzy. Tata rano sypnął oczywiście na ziemię. Leży. Yy, zobaczę, czy po pomoże w chodzeniu, bo będę przed odjazdem gdzieś o piętnastej ganiał. Za godzinę. Raz dziennie zobaczymy. Karma lepsza troszkę. No i w życiu czasami tak jest, panowie, że i panie, że żona zadzwoni, że wcześniej dzisiaj kończy. Dawaj do domu. <laughs> Także szybko muszę zamknąć te, tamte spędzić i jechać. Co by się tamte przeleciały. Poczta dzisiaj leży podłogiem. No jest wypędzone. Sąsiad u mnie tutaj to, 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 to robi sobie trójki. Właśnie. O, troszkę ciszej. Sąsiad tam tnie. Nie będę nagrywał takiego hałasu. Pozdrawiam, trzymajcie się do następnego razu. Cześć.